Siemaneczko, z tej strony Mendi, a w dzisiejszym odcineczku mamy to, co wszyscy chcieli zobaczyć wczoraj na live, czyli pokażę wam nowe modele broni i także nowe trzy bronie, które zostaną dodane do jailbreaka już za tydzień w niedzielę, więc wyczekujcie update'u za tydzień w niedzielę, a dzisiaj wam to wszystko pokażę. Ale drodzy widzowie, jeżeli chcecie zobaczyć nowe bronie, to nie zapomnijcie zostawić subskrypcji na dole, czerwony guziczek, jeżeli jest, to szybko go naciskajcie, żeby był szary. Jeżeli jest szary, to bardzo super. Zostawcie także lajkacza, a wyzwanie na ten odcinek to jest 1000 lajków, wtedy pojawi się kolejny. No i także kliknijcie dzwoneczka i napiszcie komentarz, która z broni wam najbardziej się podoba, który wam dzisiaj pokażę, więc na końcu odcinka napiszcie, jaka broń wam się najbardziej podoba, a my co? A my uciekamy z tego i lecimy sobie do pierwszej broni, jaką bym chciał wam pokazać. W sumie jest to chyba broń, jedna z zwyczajnych broni. Lecimy szybciutko do tej broni. Lecimy chyba do po prostu... Lecimy bardziej po prostu do zbrojowni. Tak, polecimy do zbrojowni, która jest tutaj. Do sklepu z bronią i zobaczymy tutaj. W ogóle tak. Wszystkie te bronie, które tutaj są, znaczy nie wszystkie, niektóre bronie zostaną zmieniony model. Mamy tu Uzika, który chyba nie zostanie, i mamy tu Akacza jeszcze. Dobra, w ogóle wam pokażę teraz tak. Pierwsza broń, która zostanie zmieniona, jest to pistolet. Pistolet wam pokażę w ogóle ten. Prawdopodobnie zostanie zmieniony jej model. Nie sądzę, żeby została dodana nowa, tylko będzie nowy model. Dobra, lecimy. O kurcze, pieczone. Dobra, tu. Tutaj. Tu. I mamy tu pistola. Mamy go teraz takiego jakiegoś. Okej. Dobra. A będzie coś takiego, już wam pokazuję. To jest pierwsza zmieniona broń. Macie. Jest to pierwsza zmieniona broń. Nie wiem, co to w ogóle jest. Czy to jest Uzi? Może to jest Uzi. Po prostu może to jest Uzi. Troszeczkę zmienione. Pasuje bardziej do Uzi, więc możliwe, że to jest nowe, zmienione Uzi. Bardziej pasuje do Uzi. No, to może być nowe Uzi. Czyli to. Zobaczymy, jakby to wyglądało wtedy. No dobra, to drodzy widzowie, lecimy do kolejnej broni, która wam się już bardziej spodoba. Mamy shota. Shot gun. Nie widzę jakichś wielkich różnic z nim. Zobaczcie. Wygląda teraz tak. No on widać, że ma ten. Zobaczcie. Na rączkę. A, widzicie, jest taki miarę. Nie ma żadnej lufy na końcu. Takiego. Zaraz wam pokażę na obrazku, czego brakuje. To wam pokażę to. Macie. Brakuje dokładnie tej części tutaj. Tego tu.
Także brakuje tego tutaj, tu, tego łączenia. I zobaczymy jeszcze sobie, jak ta kolba wygląda. Dobra, no to tego mi tu brakuje, więc zobaczymy teraz na shotgunie tu. Widzicie, nie ma tej końcówki na samej górze i nie ma łączenia z tym. I dół nie jest, jest taki po prostu prosty, więc będzie miał taki fajniejszy. No dobra, przejdziemy może do kolejnej broni. Czyli już tutaj jest pistolet, tak, mamy pistolet. Przechodzimy do pistoletu, który wygląda aktualnie tak. Okej, jak widzicie, wygląda aktualnie pistolecik tak. Pokażę wam wszystkie elementy, które się różnią. Dobra. Pistolet, który wygląda tak, możecie sobie go zobaczyć. Okej, dobra, przejdziemy sobie teraz do przechwytywania ekranu i mamy. Tutaj jest dziura, pierwsze zauważenie, tutaj jest kos. Tu jest kos taki do góry, nie ma tłumika, ale prawdopodobnie tłumik będzie nałożony, jak ma się Game Passa. Tu jest takie wgniecenie. Tu jest w ogóle taka bardziej kwadratowa ta broń, a tam okrągła. No zobaczymy. No tak mi tutaj wygląda, tak wygląda. Dobra, przechodzimy teraz do kolejnej broni, która będzie zmieniona. Jest to akacz. Pokażę wam wszystkie elementy, które będą tu zmienione. Jak widzicie, lufę mamy po prostu tylko taki cyndzel do góry. Po luf mamy tutaj do ręki, tu odchodzące. I tu mamy bardzo proste to, co nad ręką jest, taki bardzo metalowy, prosty. I lufa na dole też jest, ok, i wszystko z drewna. Nowa część prawdopodobnie z drewna nie będzie, nowy model, już wam pokazuję nowy model. Różni się tym tutaj, że ma tą końcówkę. W ogóle całym tu wyjściem się różni, że on ma tu troszeczkę inaczej, tam jest po prostu drewno przecięte na pół i tu drewno, tu krócej drewno, lufa. Zupełnie zmieni się jakość tej broni, będzie dużo lepsza. No i co, drodzy widzowie? Wiem, że jesteście ciekawi pewnie, bo teraz pokażę nowe bronie, które dojdą do Robloxa, do Jailbreaka. Trzy nowe bronie. Niestety nie pokażę wam ich tak jak teraz na modelach istniejących, bo tych modeli już... Aha. Zrespiłem se auto, spadając, i auto wystrzeliło mi w powietrze i muszę biec na piechotę, żeby <laughs> sobie pobiec. Dobra, pobiegniemy sobie do drugiego miejsca, w którym sprzedaje się bronie. Gdzie one są? Tam. <laughs> Tylko no, może po drodze coś fajnego mi tu spadnie, na przykład jakieś auto, akurat to, co tam wystrzeliło w powietrze. Proszę. <laughs> Nie no, zobaczymy, 29 sekund, dobra, może, o, może zdążysz po motorek. Nie, nie zdążę raczej po motorek. Ale dobra, powiem trzy nowe bronie, które jedna z tych broni po prostu jest epicka. Po prostu jest epicka, ja na nią czekam. I wy także możecie napisać, na którą bardziej broń czekacie. Wiadomo, że raczej będziecie... Nie sądzę, znaczy może i nie, ale raczej sądzę, że będziecie czekali na te trzy nowe bronie, które będą. 6, 5, 4, 3, I idealnie w czasie, gdy doszedłem, mogę sobie autko, ale wezmę autko, bo jest szybsze. I dojedziemy do drugiego miejsca ze sprzedażą broni, to jest to miejsce. I jest, dobra. To też do tych shotów mógłby się zaliczać. Dobra, o! Dobra, jest. Mamy. I co my tu mamy? Mamy to, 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 to samo co było tam. Ale drodzy widzowie, już wam pokazuję trzy nowe bronie, jakie dojdą do jailbreaka. Przejdziemy do pierwszej broni. Ej, nie, jeszcze zapomniałem wam powiedzieć o jednej. To jest chyba ten stary pistolet. Tak, to jest chyba... Tamten to był jakiś inny pistolet przerobiony. Ale dobra, jeszcze jedna broń, zapomniałem przecież wam powiedzieć. Dobra, macie jeszcze pistolet, który jest troszeczkę inny. To jest chyba ten pistolet z tłumikiem, tamten to był ten... Tak, inny. Nie wiem, co to za broń, to może też jest nowa broń, możecie decydować, pisać, zobaczymy. To jest na pewno jedna z nowych broni. Kolejną broń. Jest to prawdopodobnie broń. Jakiś laser? Nie wiem, co to jest, zobaczcie to. Jak to wygląda. Jakiś laser... Coś tu tutaj możliwe, że będzie licznik, ile zostało jeszcze amunicji laserowej. Tu jakiś wystrzeliwany laser, zobaczcie, jeszcze takie trzy schodki, czyli możliwe, że to laser, który się skupia w jednym miejscu, strzał. Broń trzymana, no, kozacko w góry, może jakaś nowa bazuka, granatnik, nie, bardziej na laser mi to pasuje jakiś. I tutaj poziom baterii na przykład, o, bo na baterię strzela. No to by było naprawdę kozacka broń. Dobra, lecimy do następnej broni, która będzie dodana. Jest to rewolwer. Mamy rewolwer, widzicie dokładnie rewolwer. Tutaj ma to kółko do kręcenia się. Tu się amunicję będzie ładowało. Tu ma spust do dwóch razy i tutaj jest jakiś śmieszny. Na pewno broń będzie kozacka, jak same rewolwery są mega kozackie, to ta broń też na pewno będzie kozacka. No i co, drodzy widzowie, została ostatnia broń, która podoba mi się najbardziej. Ze wszystkich broni. Ciekawe, czy ta broń tu jest już? Nie, to są tylko wszystkie te bronie, które istnieją. Tak? Tak, to są wszystkie bronie, które w jailbreaku istnieją. Więc co, przejdziemy sobie do ostatniej broni, która najbardziej mi się podoba ze wszystkich i wam pewnie też, więc drodzy widzowie, jeżeli dotrwaliście do komentu, napiszcie w komentarzu, że dotrwaliście, możecie już pisać, która wam się broń podoba i pamiętajcie o lajkaczu i przechodzimy do ostatniej broni, która dla mnie kozacka, może wyglądem nie powala, ale snajperka to jest to, co bym chciał w jailbreaku, chciał i mógłbym naprawdę robić epickie rzeczy. Zobaczcie, snajperka, może epicka nie jest, może będzie poprawiona, ale samo to, że będzie snajperka, ja snajperki uwielbiam, to będzie bajeczka. Zobaczcie, jest z lunetą, pewnie prawdopodobnie wam pokażę, jak by to moglibyśmy wykorzystać. To by było piękne, patrzcie na to. Snajpereczka, lufa, taki bardzo długi kij, bardziej wygląda ten kij z jakimś środkiem do trzymania, <laughs> bardziej jak do sztangi, tylko takie tutaj, <laughs> no. Ale pokażę wam, jak moglibyśmy to wykorzystać, tą snajpereczkę. Zobaczcie na to. Ja od razu już pierwsze co, to pomyślałem o tym, że można to by wykorzystać w naprawdę fajny sposób. Już lecimy do tego sposobu, gdzie ja bym tą snajperkę wykorzystał.
Już po części kiedyś to robiłem. I bym to wykorzystał teraz jeszcze w jeden sposób. Dobra, lecimy tu. Wow, wow, dobra. Okej, lecimy do wieży. Tak dobrze myślicie. Wykorzystałbym to siedząc na tej wieży, na najwyższym punkcie, tak najwyższym chyba, albo ten dom jest, ten budynek jest najwyższy, nie wiem. Ale siedząc tutaj bym strzelał do innych normalnie, to by było kozackie. Tutaj już jest ten. Okej, a teraz nie ma tak, że po prostu mamy ten i nakładamy. A, musimy dać na maksa i teraz, dobra. I tak po prostu byśmy celowali, tak? Tylko takie kółeczko jedno, nie dwa. Tam ktoś jest. I zestrzelony. No ja naprawdę nie mogę się doczekać, jakie takie coś będzie. Po prostu to będzie kozackie. Tu prawdopodobnie zaraz pociąg wyjedzie, a tam tunel jest zaklinowany, tak? Albo ja po prostu... Dobra, ło, i na przykład tam, o tam ktoś stoi, ten znak to jest ktoś i ja tak mierzę. Tak i puf, i nie żyje. To będzie epickie, ciekawe. Będziemy testować, ile te bronie zadają damage'a i takie tam. O, jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka, dobra. Jedzie. No nie, najgorsze jest to za zasłania. O nie, pojechał dołem, dobra, tu tunel. Ale dymek widać, jak jedzie. Dobra, drodzy widzowie, ja naprawdę dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, dzwoneczkujcie. Na razie, trzymajcie się!